Cześć, jestem Rafał i witam Was w Pajęczym Gnieździe. Dzisiaj będziemy robić terrarium do Malwinki. Także zapraszam do oglądania. Także bierzemy się do dzieła, ale najpierw musiałem wskoczyć w robocze ciuchy, bo możemy się dzisiaj pobrudzić. Ja już wyczyściłem tutaj terrarium, teraz zostało porobić jakieś ścianki i ozdoby. Także bierzemy się do dzieła. Dobra, mamy położone terrarium, jako że będzie wydzielać jakieś opary, z tego co wiem. <laughs> Szczerze mówiąc, nawet pianką montażową nigdy nie pracowałem. No ale chyba nie będzie to trudne. Oho. Mamy tu rękawiczki ochronne w środku. Wezmę je, założę. I ciach. Mamy nałożone. Potrząsnąć puszką 20 razy. 20 chyba jest. Dobra, próbujemy. Boję się, że mi nie starczy i będę musiał jeszcze jechać po kolejną puszkę. Zdecydowanie mi nie starczy. Jestem zmuszony wyruszyć do sklepu. Wciśnijmy co się da. Chyba jeszcze dwie puszki kupię takie. O, powróciłem. Mam tego więcej. <laughs> Także powtarzamy czynności. Lecimy na Szczecin. O, proszę bardzo. Jeszcze jeden. I próbujemy zrobić sufit tutaj.
Gonna tell you so, I feel lonely though. Not gonna seek the matter.
Dobra. Coś tu się wydarzyło z pianką. Weźmiemy teraz fugę. Bo niby fugą można to pomalować.
Hey, do you know you're gonna meet a crazy eyes guy right tonight? Tonight. He's gonna hunt you, he's gonna hurt you.
Dobra, wsypaliśmy lignocel, bo już mamy następny dzień. Trochę szyby zaparowałem, bo fuga schła. Ja zamontowałem oświetlenie. Będzie można zmieniać kolorki na różne.
A to co jest? Mówisz jakieś trociny.
Lignocel.
Czyli co? Na razie tak to wygląda.
Czyli idealne podłoże dla węży.
O, tutaj pokażę te światełka. Przed chwilą dosłownie Rafał zamontował. No, na razie tak się prezentuje.
No i na razie będzie ten. Stało tam. Zbieramy na nowy regał, większy, żeby tu pomieścić wszystko na live'ach. Na razie będzie z 10 cm wystawał, ale no jakoś musimy się pomieścić na ten moment. Także jak wbijacie na live'a, sypcie donaty, to pójdzie szybciej. <laughs> A ja zainwestuję w kolejne rzeczy, żeby to ładnie wyglądało. Będzie większy regał i jednolite terrarium. Także jest to trochę koszt, no ale ja to też nie jest tak, że wy tylko za to płacicie, bo ja też bardzo dużo dorzucę.
<laughs> Dobry pan, ludzki pan.
No oczywiście. Wszystko, nic nie jest obowiązkowe. Tak. Także na spokojnie. Jeżeli masz ochotę, się dorzuć. Jak nie, no to nie. I oglądaj tylko. Po prostu.
A co, tutaj odsypujesz? Za dużo dałeś?
Tak. Za dużo dałem trochę. Trzeba tutaj
Okej. A następny etap to co robimy?
ozdobić trzeba.
Uuu, idzie kołek.
Idzie kołek. Wsadzimy go. Może bym go odwrotnie jakoś. Przez to, że szyby nie są wyciągane,
To jest lipa trochę.
jest trochę lipa.
A może weź go tak do góry. O tak, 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 no. O, o. To by było perfekt. O, świetnie.
Chciałbym, żeby wąż na to wchodził sobie.
Fajnie, patrz. Super to wygląda.
Mówię ci, to tak, taki efekt jaskini tutaj powstał. Nie wiem, czy taką lianę dać. Gdzieś.
A co to jest?
Tak, to liana.
<laughs> Huśtawka. <laughs>
Zobaczmy, jak to wygląda.
Mhm.
Ten mech się trzyma w ogóle na tym. Ło. Sznurkiem owinięty. Normalnie już musiałem wszystko pościągać łącznie z pająkami.
Ach, no strasznie tutaj brud zrobiłeś, kotek.
Ja wiem. No ale praca musi wrzeć.
Odkurzacz będzie miał gdzie jeździć.
Wrzeć. Będzie miał.
<laughs> O kurczę. Jak drugi wąż.
<laughs>
<laughs> Pomyli się.
Kurde,
Ale to taka liana, to co, w jaskini jakiejś?
odparuję to terrarium. A co mogło jakieś badziewie urosnąć z muchem?
Ale masz fantazję, kreujesz nowe światy, Rafał. <laughs>
A co?
No fajnie.
Podoba się? <laughs>
No. Lajkuję to. <laughs> I to co? To tyle.
O.
No dobra, widzimy się pewnie na górze już z terrarium.
Tak, dokładnie.
I co tam grzebiesz? Już przestawiliśmy.
Tak, tutaj wkręcam zabezpieczenie. Na wypadek jakby Malwinka chciała sobie otworzyć.
A co to za zabezpieczenie?
Takie antydzieci, antywąż, anty wszystko.
A, to ten zameczek, tak?
Weź mi podaj ten. Zaraz spróbujemy, przymierzymy. Czy nie za nisko, czy wyżej trochę dać. Wyżej trochę dać. Ojej, aż mi wyskoczyło. Dobrze, że nie serce.
Wiecie co? W ogóle raz kot. <laughs> Rafał nasypał do pudełka tych właśnie takich trocin dla węża. No i zostawił na moment. No i wyobraźcie sobie, że kot pomyślał, że to jest kuweta i <laughs> wysikał się tam do czystego, ale się Rafał wściekł, musiał wszystko wyrzucić, myć i tak dalej, nie? No ale ja nie winię kota, bo kurczę, no pomylił się, no bo to wyglądało naprawdę jak kuweta.
Ja go winię.
Takie pudełko właśnie z tymi trocinami, no idealne po prostu, żeby <laughs> je wykorzystać. Nie, kotku? <laughs> Ojej, a ty, Karunia? Ty nie wykorzystałeś.
Ty jesteś robotnik, kot, nie? <laughs> Ale brud tu mamy, patrz, narzędzia. No i zamontowane. Będzie bezpiecznie. Antydzieci, antykoty. Antywęże, wszystko anty. O!
Zawsze się nachlapie. Taka miska kąpielowa. Dobra, mamy tutaj malutką misię, <laughs> która powędruje do nowego terrarium. Kabel grzewczy, wszystko tam jest. Z termostatem. Ciekawe.
Już gotowe dla niej.
Tak. Ciekawe, czy się jej spodoba. Na pewno będzie miała tu dużo miejsca. Masę miejsca. O. <laughs> Jak myślicie, będzie zadowolona? Z takiego terrarium? Dajcie znać, jak mi to wyszło za pierwszym razem w ogóle. Nie malutka? Co ty sądzisz o tym? Podoba się? <laughs> Ona to jest słodka. <laughs> A będzie taka wielka. Tak? Taka wielka będę. Dobra, dajmy jej się zadomowić tutaj. No, także Malwinka sobie tu hasa. Sobie przyzwyczaja się do nowego terrarium. Wszystko, co potrzebne ma. Wygląda to spoko. Nawet nie wiedziałem, że taki efekt fajny wyjdzie. No, powiedz co tam. Malutka. Także my na dzisiaj kończymy film. Natalia krzyczy na kota. <laughs> I bierzemy się za inne prace, które trzeba tu jeszcze wykonać. Także na dzisiaj się żegnamy. Trzymajcie się. Cześć.